Das ist super. Diese? Wie viel? 10 Euro. Jak my, Marku, wjeżdżamy, to tu kurwa wszędzie pusto. Żywej duszy nie ma. Miasto widmo, wszyscy śpią, wszyscy śpią, a ja grasuję niczym żniwarz. A ile zarobiłem? Oho, ho, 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 ho. Sezamie, otwórz się. Wy kurwa też chrapiecie tam na tych swoich mendach. I kurwa nikt nie zna dnia ani godziny. Z prostej przyczyny. My jesteśmy tacy, że my zawsze zarobimy. Wewnętrzna PL. No tak to stówka i można latać, nie? No, dużo gitara.
Nie?
No. Nie będzie brzęczeć, ale kontroli nie będzie.
Nie będzie.
No. Myślę, że najtrudniejszą dla mnie opcją jest pokonanie ciemności. To jest niektórych warunków pierwsze piętro. Nie ma tu kurzu. Może być wiatr. Teraz jest szybko, tak? Mamy widzę i widzimy wnętrze jasności. Niech się będzie chyba z tym jasno. A teraz co? Tutaj pach, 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 pach. Światło. Mówię stopniowo. Dum, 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 dum. Bum, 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 bum. Będziesz miał ciosa od Hugo. Brzydką nogą. Ty Tony, kurwa, jaki ty Tony, kurwa. Spadek dostałeś po ojcu i chuj. Będziesz płacił, będę chciał. Czaisz? Jak ktoś zapuka, to pamiętaj. Dzieci nie ruszać i jeszcze niech to będzie bardziej ciężej dostępne, ale kto wie, co może, to kurwa, to niech sobie łyka pomalutku, to bardzo rozwija głowę. <laughs> Ale nie dużo pan widzi, nie? Tak czując. No i to jest piękne. Długiego życia życzę.
Kogo to kurwa RS6? Dawać kurwa. Jak nie ma sportu, to potem jest takie coś. Potem torty zapierdalają. Siedzę tutaj, siedzę, jakaś białe coś jedzie. Eee, on w porządku. Pytał się o efedrynę. I znowu jadą, kabarynka. O co chodzi? I po mnie. I znowu. I co to będzie? Co to będzie? Ja zarabiam legalnie. Darowizny od dobrych ludzi. Plus jeszcze to, co robię, że w te dni, kiedy mam tyle natężenia nagrywania, dostaję 1000 euro dniówki. To mam z czego żyć. I pamiętajcie, ten towar nie był kurwa mój. O, Porsche! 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 <laughs> Pieniądz zewsząd dla mnie i bliskich. Pieniądz zewsząd dla mnie i bliskich. Pieniądz zewsząd, jak dla mnie i bliskich, jak dla mnie i bliskich, a bliscy. Jesteś ważna, ważny, nie każdy, jebać pseudogwiazdy, na fame nie każdy, bez psychopatów życie piękne, to jest to, jebać zło, jebać zło, kto jest kto? Smacznej kawusi, jebać kapusi, smacznej kawusi, jebać kapusi. Espresso. Cii. Pamiętasz trzy siódemki na automatach? Potrafię? Espresso. Smacznej kawusi, jebać kapusi. Smacznej kawusi, jebać kapusi.
Leje się, leje się kawa, a wszystko jest muzyką. Dobra, dawaj, jeb, espresso.
Już nalałeś to.
No jak, cały kubek. Ja sobie ładuję dużo kawy. Jakie drinki? Pepsi, Tymbark, Tymbark i dwa. I zaraz kawusia tralala. Jakie drinki? Pepsi, Tymbark, Tymbark i dwa. I zaraz kawusia tralala. Pierwszy Tymbark powiedział, że wszystko jest muzyką. Tak, wszystko jest muzyką. Cześć słońce, słońca i słoneczka. Nadchodzi osameczka, idzie pod drineczka. Mu, mu, mu. Ltyki, no. Mu, mu. Ltyki, no. Mu, mu. Mam ten kurwa telefon, przecież nie przepadłem ani nie wyjebałem nikogo. I nie jestem oszustem jak co niektórzy. Także ja nie wiem, jak tak można.
Ty widzisz te mięśnie brzucha? Patrz, ja tylko dzisiaj przenosiłem wujka. Szybko się wyrobiły, nie? <laughs> Genetyka.
Potrzebuję kamerzysty, kurwa, przecież to takie jaja, że kurwa, że wszyscy będą sikać, nie? Kurwa, BMW i nienabite, to kurwa zaskarżę ten kiosk, kurwa. Muszę iść do tej pani ładnej, co mi się tak podobała, powiedzieć, że zapalniczka, to powie, że myśli, że jakiś frak o tych kurwa się napalił i co, i nic wobec czarów, nie? Nie, to tak kurwa nie może być, na pewno. Przed momentem machałem policjantom, policjanci się... To w kontakcie! No. Machałem policjantom, rapowałem im i najpierw jechały takie te pajacyki osobówką, już bus zawrócił, nie? I co oni, ciekawe, czy mnie wylegitymują, bo jak coś, to <laughs> ja jestem Ariel Wysoczański. No i ciekawe, co jeszcze będzie. No ja na to czekam. Jak biorę potrójne espresso, to mogę wziąć większy kubek? Czy muszę wziąć trzy małe?
Nie ma.
A to jak dam na przykład na większy kubek, to mi naleje większy kubek espresso?
Nie naleję, bo espresso jest tylko na mały.
Kurde, ale pani ładna jest. Ale pani jest piękna. Nie mogę pani tu pokazać, nie? <laughs> Na filmiku.
Co nie mogę?
No pani pokazać. Twarzy.
Ja mam na film.
No to tutaj na przykład. <laughs> Tylko setka, jak się ustawić, żeby była setka.
A jaką grę chcesz?
No siódemki.
Aha, to ten.
Tak. Czekaj, dobra, już będę wiedział.
Tu masz setkę.
Nie, to dwusetka jest. Dobra.
Tu masz.
No.
Ty to daj dychę, ja też pójdę tam.
Nie mam, bo ja mam tylko stówkę. Nic nie daje, nie? Nawet cytrynek nie dało. Kurwa, ale on oszukuje, kurwa. Że gwiazdek jak nie dało? Pa, obok, nie? Jest. Wróciło się, nie? Wypłacaj. Wypłacaj. Dzisiaj żeście tutaj dzwonili pod jakiś inny numer, nie? I żeście mi chłopaka, co auto dla mnie specjalnie miał dowieźć, kurwa, na prezent i chuj, wszystko się zjebało. No kurwa mać. Weźcie go, dawajcie, nie kłamcie, że nie wiecie, o kim mówię, kurwa, do chuja. Jeszcze Majora film zza kulis, siódmy odcinek. Ogólnie dostałem dostęp do takiego czegoś samego. I zobaczymy. Byle się nie zaciągać aż za bardzo. I tyle. Dawka uczuleniowa, próbujemy co dalej. A powiem wam. Wiecie, dlaczego kurwa zapierdalam taksówkami? Bo jako jedyne mają te numery, które uznaję. Pierwszy 666 bestia. Dobry. Pozdrowienia duże. Chętnie wstąpię do policji. No. <laughs> Tak, kurwa, ja w policji. Chyba wewnętrznej. Tutaj to jest tylko, kurwa, wydatek na samochód, nie? <laughs> Bo wiesz, co się stanie. Ale jaja, największy psychopata tutaj siedzi z bronią, a oni złapali kogo? Ale jaja. Wiu, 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 wiu. Zapierdalałbym. Kurczak nie ma szans, kurwa.
Ja pierdolę. Dobrze.
Bar czy mieszkanie? Uwaga.